Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Dziewictwo Maryi prawdą wiary. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego, wygłoszona dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Kościół zawsze uważał dziewictwo Maryi za prawdę wiary, przyjmując i pogłębiając świadectwo Ewangelii Łukasza i Mateusza, potwierdzone prawdopodobnie także przez Jana. W opisie zwiastowania ewangelista Łukasz nazywa Maryję dziewicą i wspomina zarówno o jej postanowieniu zachowania dziewictwa, jak i o Bożym zamyśle, który miał pogodzić to postanowienie z jej cudownym macierzyństwem. Potwierdzenie prawdy o dziewiczym poczęciu za sprawą Ducha Świętego wyklucza wszelkie hipotezy naturalnej partenogenezy i każe odrzucić próby wykazania, że opowieść Łukasza jest rozwinięciem pewnego motywu tradycji żydowskiej lub też wywodzi się z mitologicznej legendy pogańskiej. Struktura Łukaszowego tekstu opiera się wszelkim interpretacjom zawężającym. Jego wewnętrzna spójność nie pozwala na eliminację określeń czy wyrażeń, które mówią o dziewiczym poczęciu za sprawą Ducha Świętego. Ewangelista Mateusz, opowiadając o objawieniu się anioła Józefowi, mówi podobnie jak Łukasz o poczęciu, które dokonało się z Ducha Świętego i wyklucza pożycie małżeńskie. Nieco później również Józef zostaje powiadomiony o dziewiczym poczęciu Jezusa. W jego przypadku nie jest to wezwanie do wyrażenia zgody na poczęcie się syna Maryi jako owocu nadprzyrodzonej interwencji Ducha Świętego i współpracy matki. Józef zostaje jedynie powołany do dobrowolnego przyjęcia swej roli oblubieńca dziewicy i swej ojcowskiej misji wobec dziecka. Mateusz przedstawia dziewicze poczęcie Jezusa jako wypełnienie się proroctwa Izajasza. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. W ten sposób Mateusz skłania nas do wniosku, że dziewicze poczęcie było przedmiotem refleksji w pierwszej chrześcijańskiej wspólnocie, która rozumiała jego zgodność z Bożym planem zbawienia i związek z tożsamością Jezusa jako Boga z nami.
W odróżnieniu od Łukasza i Mateusza, Marek w swojej Ewangelii nie mówi o poczęciu i narodzinach Jezusa. Warto jednak zauważyć, że nie wspomina też nigdy o Józefie, małżonku Maryi. Jezus jest nazywany przez mieszkańców Nazaretu synem Maryi lub też w kilku innych kontekstach synem Bożym. Te dane pozostają w zgodzie z wiarą w tajemnicę jego dziewiczego poczęcia. Pewne odkrycie współczesnej egzegezy pozwala sądzić, że prawda ta jest bezpośrednio wyrażona także w trzynastym wersecie prologu Ewangelii Janowej, który to werset niektórzy autorytatywni komentatorzy starożytni, na przykład Ireneusz i Tertulian, odczytują nie w liczbie mnogiej, jak jest przyjęte, ale w liczbie pojedynczej. On, który ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodził. Ta wersja w liczbie pojedynczej czyni z prologu Janowego jedno z najważniejszych świadectw dziewiczego poczęcia Jezusa, włączone w kontekst tajemnicy wcielenia. Paradoksalne słowa Pawła, gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo, otwierają drogę refleksji nad osobowością Syna i z kolei nad Jego narodzeniem się z dziewicy. To jednomyślne świadectwo wszystkich Ewangelii potwierdza, że wiara w dziewicze poczęcie Jezusa jest mocno zakorzeniona w różnych środowiskach pierwotnego Kościoła. W ich świetle zupełnie bezpodstawne są pewne współczesne interpretacje, które ujmują dziewicze poczęcie nie w sensie fizycznym i biologicznym, ale jedynie symbolicznym lub metaforycznym. Ma ono według nich wskazywać na Jezusa jako na dar Boży dla ludzkości. To samo należy powiedzieć o opinii głoszonej przez tych, którzy utrzymują, że relacja o dziewiczym poczęciu to teologumenon, to znaczy pewien sposób wyrażenia prawdy teologicznej o boskim synostwie Jezusa albo też jej ujęcie mitologiczne. Jak widzieliśmy, Ewangelie mówią jednoznacznie o dziewiczym poczęciu w sensie biologicznym, dokonanym przez Ducha Świętego. I prawda ta została przyjęta przez Kościół już w pierwszych wyznaniach wiary. Wiara wyrażona w Ewangeliach znajduje potwierdzenie w całej późniejszej tradycji. Wyznania wiary pierwszych pisarzy chrześcijańskich zawierają stwierdzenia o dziewiczym poczęciu. Arystydes, Justynian, Ireneusz, Tertulian są tej samej myśli, co święty Ignacy Antiocheński, który głosi, że Jezus prawdziwie narodził się z dziewicy. Autorzy ci, mówiąc o dziewiczym poczęciu Jezusa, pojmują je w sposób realny i historyczny i dalecy są od tezy o dziewictwie jedynie moralnym lub o jakimś bliżej nieokreślonym darze łaski, który objawił się przez narodzenie dziecka.
Uroczyste wyznania wiary soborów ekumenicznych lub magisterium papieskiego, powstałe jako kontynuacja pierwszych krótkich formuł, doskonale współbrzmią z tą prawdą. Sobór Chalcedoński w swoim wyznaniu wiary, którego treść bardzo starannie zredagowana jest zdefiniowana w sposób nieomylny, stwierdza, że Chrystus został zrodzony w swoim człowieczeństwie w dniach ostatecznych dla nas i dla naszego zbawienia z Maryi Dziewicy, Matki Bożej. Podobnie Trzeci Sobór Konstantynopolitański głosi, że Jezus Chrystus został zrodzony w swoim człowieczeństwie z Ducha Świętego i z Maryi Dziewicy, tej, która jest w pełni i prawdziwie Matką Bożą. Inne sobory ekumeniczne, drugi Konstantynopolitański, czwarty Laterański i drugi Lyoński, uznają Maryję za zawsze dziewicę, podkreślając jej trwałe dziewictwo. Tezy te pojawiają się też w nauczaniu drugiego Soboru Watykańskiego, który akcentuje fakt, iż Maryja, wierząc i będąc posłuszną, zrodziła na ziemi samego Syna Boga Ojca i to nie znając męża, Duchem Świętym zacieniona. Do definicji soborowych należy też dołączyć wypowiedzi magisterium papieskiego dotyczące niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny i wniebowzięcia niepokalanej Matki Boga zawsze Dziewicy. Choć wypowiedzi magisterium, z wyjątkiem Soboru Laterańskiego zwołanego w sześćset czterdziestym dziewiątym roku przez papieża Marcina pierwszego, nie precyzują znaczenia słowa dziewica, jest oczywiste, że określenie to zastosowane zostało w swoim powszechnie przyjętym sensie. Oznacza powstrzymywanie się od współżycia płciowego i zachowanie nienaruszalności cielesnej. W każdym razie nienaruszalność fizyczna jest uważana za istotny element prawdy wiary o dziewiczym poczęciu Jezusa. Nazywanie Maryi świętą, zawsze dziewicą, niepokalaną, zwraca uwagę na więź między świętością a dziewictwem. Maryja wybrała życie w dziewictwie, ponieważ pragnęła oddać całe swoje serce Bogu. Wyrażenie użyte w definicji dogmatu o wniebowzięciu, niepokalana Matka Boża, zawsze dziewica, wskazuje także na związek między dziewictwem a macierzyństwem Maryi. Te dwa przywileje są w cudowny sposób połączone w zrodzeniu Jezusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. Tak więc dziewictwo Maryi jest wewnętrznie związane z jej boskim macierzyństwem i doskonałą świętością.
Święty i imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.